E, moi drodzy, mm, chciałem wam podziękować za ten rok streamowania. Naprawdę świetnie mi się w tym roku dla was streamowało. Wydaje mi się, że streamy były naprawdę fajne, było ich dużo, były dosyć owocne, były naprawdę mm, interesujące pod kątem i treści, i w tym roku też pobiliśmy mnóstwo rekordów wspólnie. Także powiem szczerze, że jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony, bo w tym roku pobiliśmy i rekord osób na streamie, który był tam blisko chyba siedmiuset czy ośmiuset osób. Mieliśmy też rekord wiadomości podczas jednego streama, rekord łapek, rekord ogólnie chyba też streamów pod kątem ilości. Ten rok miał chyba najwięcej streamów w tym roku. Ten rok miał najwięcej streamów w tym roku. Bardzo, bardzo mądre zdanie. E, Ogólnie wydaje mi się, że ten rok pod kątem właśnie i streamowym, i YouTube'owym był właściwie bardzo, bardzo dobry. Nie ma powodów do narzekań. Wy też wydaje mi się, że powinniście być w miarę zadowoleni. Tak przynajmniej chciałem, żeby było. Starałem się, żeby tak było, bo starałem się mm, dostarczać wam jak najfajniejszych gier, jak najfajniejszej rozrywki, tak żebyście tam te kilka wieczorów w tygodniu miło sobie spędzili. Co prawda seria z chociażby Cyberpunka rozpoczęła się w zeszłym roku, dziesiątego grudnia gra miała premierę, ale też bardzo, bardzo dużo streamów i bardzo dużo treści z Cyberpunka powstało też w tym roku. I nie ukrywam, że ta seria była takim, powiedzmy, przełomem, takim punktem, na którym właściwie wszyscy skorzystaliśmy, bo ta seria przyniosła i wiele nowych widzów, i wiele nowych osób, i na Discorda, i na streamy, i na YouTube'a. Nie wspomnę o tym, że sama seria pod kątem wyświetleń na, na kanale liczy już prawie sześćset tysięcy wyświetleń, także ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony z efektów. Po Cyberpunku mieliśmy też masę naprawdę fajnych treści i naprawdę fajnych serii, ale wydaje mi się, że Cyberpunk był tutaj taki dosyć przełomowy. Nagrywam go i streamuję tak naprawdę po dzień dzisiejszy przy okazji nowych patchy i nowych, nowych dodatków, także myślę, że to się raczej nie zmieni. <clears throat> Cóż więcej mogę jeszcze powiedzieć? No, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną też w przyszłym roku. Też ten mój cały tutaj monolog nie jest bez przyczyny.
E, przyczyna jest prosta, najzwyczajniej e, chodzi o to, że po prostu jest to ostatni stream w tym roku. E, dzisiaj mamy trzydziestego grudnia, jutro mamy trzydziesty pierwszy Sylwester, no i później w sobotę będziemy mieli już nowy rok, dwa tysiące dwudziesty drugi. E, także jeszcze od siebie mogę dodać tylko tyle, że cieszę się, że przetrwaliśmy wspólnie przez ten cały rok, e, bo czasy są naprawdę bardzo, bardzo dziwne, bardzo pokręcone. E, momentami e, <laughs> wręcz e, sam się zastanawiam, gdzie uciekły mi ostatnie dwa lata. E, nie mam zielonego pojęcia, co tak naprawdę tutaj się dzieje, dlaczego się to wszystko wydarzyło, ale najwyraźniej tak musiało być. I cieszę się, że przetrwaliśmy przez to wszystko wspólnie, że, że nam się udało, że mój kanał ma się bardzo dobrze, że ma się nawet lepiej niż, niż, niż dotychczas, e, bo jestem naprawdę bardzo zadowolony z, z efektów. <clears throat> I mam nadzieję, że przyszły rok, dwa tysiące dwudziesty drugi, no, będzie tylko lepszy i, i właściwie na tym tak naprawdę najbardziej mi zależy. Myślę, że co prawda może nie taką bardzo mocno przełomową serią na kanale będzie Elden Ring, jak to było w przypadku Cyberpunka, ponieważ Elden Ring przez to, że jest Souls-like'iem i przez to, że no, ogólnie podejrzewam, że, że będzie mega hitem, to, to tutaj raczej nie musimy się ogólnie o tą grę martwić. Na pewno masa osób będzie ją streamować, masa osób będzie ją pokazywać. Ja swoją serię Cyberpunka i jej sukces głównie zawdzięczam temu, że nagrywałem ją na PlayStation cztery Slim, czyli na jednej z bardziej popularnych konsol i ze względu na to, że po prostu nagrywałem to na Slimce, to dlatego też tyle osób się pojawiało na streamach i na filmach, żeby po prostu zobaczyć, jak ta gra sobie radzi na PlayStation cztery Slim. I to właściwie była główna zasługa tej serii, jej popularność. Jakbym nagrywał na PlayStation pięć albo na P C, podejrzewam, że może nie byłoby takiego rozgłosu, ale um, wydaje mi się, że z Elden Ringiem raczej nie będzie takich super efektów, jak było z Cyberpunkiem, ale nigdy nie wiemy, co przyniesie przyszłość, także na pewno w przyszłym roku, moi drodzy, możecie liczyć na nowe serie. Na pewno będzie dużo Elden Ringa, na pewno będzie Dying Light dwa, Na pewno będzie Horizon dwa. To są takie trzy chyba największe premiery na przyszły rok, na które czekam. Czekam też na God of War'a. Podejrzewam, że pewnie gdzieś wyjdzie w, w przyszłym roku pod koniec, ale czy tak to się też stanie, nie wiem, ciężko jest mi powiedzieć. Ogólnie fajny pod kątem premier będzie ten przyszły rok, więc na pewno będzie się dużo działo, także mam nadzieję, że będziemy przez to jakoś tam wspólnie przechodzić i, i, i że będziecie tutaj dalej ze mną. Będziemy się wspólnie wspierać i, i będziecie sobie tutaj miło czas spędzać w, w tym naszym e, kameralnym, takim powiedzmy miłym, e, koleżeńsko-przyjacielskim gronie. E, także jeszcze tutaj przy okazji tych wszystkich e, rzeczy zapraszam Was na Discorda. E, tam dołączajcie. Na Discordzie spędzamy dużo, dużo więcej e, czasu niż, niż na streamach. Na streamach spędzamy ten dosłownie cztery, sześć, czasami osiem godzin w tygodniu. Natomiast na Discordzie wykręcamy tam po prostu po osiemdziesiąt, po sto godzin tygodniowo, także, także wbijajcie koniecznie, dołączajcie do nas na, na Discordzie. Mamy naprawdę świetną już teraz społeczność, spora grupa os- osób e, bardzo aktywnych się już nam tutaj stworzyła, także jest naprawdę rewelacyjnie. O nic więcej nie byłbym w stanie tutaj nawet sobie poprosić ani wymarzyć. Wydaje mi się, że taka właśnie mała grupa, taka niewielka społeczność w, w, głównie w dzisiejszych czasach, kiedy nie, nie jest tak łatwo to wszystko, to jest chyba marzenie każdego youtubera, każdego streamera i ka- każdej ogólnie osoby, która gdzieś tam się tym zajmuje, więc no dziękuję, dziękuję, że jesteście i liczę na waszą obecność też i w przyszłym roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Także wszystkiego dobrego w nowym roku. Na samym początku takie życzenia ode mnie dla was. Tak, no widzicie tutaj bardzo, bardzo dużo osób przez Cyberpunka się na naszych streamach pojawiło i zostało po dzień dzisiejszy, za co wam oczywiście bardzo serdecznie dziękuję. Bardzo mi miło, że pomimo tego, że przyszliście prawdopodobnie na ten jeden tytuł, to zostaliście też na kolejne. Ja sobie wmawiam od lat, że to nie chodzi o grę, ani o to, co się na streamach robi, tylko chodzi właśnie o tą osobę, o tego streamera. Ja osobiście mam kilka takich osób, które oglądam bez względu na to, co by nie robiły na tych streamach, to ja tam po prostu wchodzę, bo chcę, chcę pogadać i zobaczyć się po prostu najzwy-, najzwyczajniej ze streamerem, a nie oglądać jakąś konkretną, konkretną grę. Także sobie też to tak tłumaczę, <laughs> ale nie wiem, czy to prawda. Okaże się prawdopodobnie w przyszłości. Dobrze, moi drodzy, myślę, że tutaj już nadrobiłem czat. Z życzenia noworoczne już wam złożyłem, podziękowałem wam za cały ten rok. Mam nadzieję, że kolejny będzie tylko lepszy.
A tymczasem myślę, że możemy startować nasze nagranie, tylko sobie tutaj odpalę okno z grą.